Too Fast to Real, dzieciaku, tylko dla was specjalnie w Polsce Too Fast to Real. Tylko my wam przekazujemy rzetelne informacje na temat Too Fast, stary. Jesteśmy rodziną Too Fast to Real i tylko od nas dowiesz się najważniejsze rzeczy z całego obozu Too Fast to Real. Too Fast to Real to jest najlepsza ekipa, jaka istnieje odnośnie sportów ekstremalnych i ścigania się legalnego bądź nielegalnego, w której siedzę ja, a najważniejszy to jest Grzesiu i cała ekipa, która siedzi na Long Island. My damy wam tutaj polskie rzeczy. W tej chwili Too Fast to Real, przez to, że jest bardzo polską ekipą, wreszcie zawita do Polski. W tej chwili Too Fast to Real yy, kombinuje, aby nakręcić najnowszy film tutaj na miejscu w Warszawie. Szykujemy dużą imprezę, dużo atrakcji, wychodzą wszystkie płyty na D V D, e, łącznie z najnowszą, plus mega bonusy, między innymi pierwszy Long Island Extreme, który został nakręcony ze mną w roli głównej. Nakręciłem to wiele, wiele lat temu. Nieźle popierdolony materiał, musicie to sprawdzić. Na, u nas na koniaczek kropka p l pojawią się lada dzień wyrywki z tego, z tej pierwszej części, więc mam nadzieję, że się tym zajaracie. Pozdrawiam Grześka i całą ekipę Too Fast to Real w Nowym Jorku, na Long Island, w Los Angeles, wszędzie gdzie są i w tych miejscach w Polsce, gdzie nas wspieracie wszyscy. Too Fast to Real, skurwysynu.